Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie Michaelem Myersem, czyli kształtem. Build to Sloppy Butcher. Gdy zaatakujemy podstawowym y, atakiem y, Surwa, to dostaje efekt zmasakrowany i krwotok. Kolejnym perkiem jest baw się swoim jedzeniem. Gdy zgubimy obsesję, dostajemy pięć procent do ruchu, maksymalnie piętnaście procent. A wykonanie podstawowego lub specjalnego ataku zużywa jeden żeton. Władca strachu. Gdy ocalali robią gena, dostają efekt oślepienia i wyczerpania. Ten efekt utrzymuje się pięć sekund po wyjściu z, e, po e, końcu robienia gena. Oraz Spice from the Shadow. Jak ktoś stro-, jak ktoś spłoszy kruka w promieniu trzydziestu sześciu metrów, to dostaniemy powiadomienie. Darto, Macmillan, <clears throat> żebyśmy mogli mie-, być na tej mapie. Dodatki to pamiątka po Judy Myers. Zwiększa prędkość zdobywania punktów zła podczas śledzenia ocalałego o dwadzieścia pięć procent oraz kawałek nagrobka, który pozwala nam własnoręcznie zabić ocalałego na trzecim poziomie zła, ale wtedy musimy uzbierać sto pięćdziesiąt procent więcej punktów, żeby uzyskać znowu trzeci poziom zła. Zapraszam do oglądania. A więc dotarliś-, dotarliśmy do złomowiska Autohaven, bo surwy wybrały takiego offeringa. Idziemy od razu do najdalszego generatora. Tam już widzę. Widziała mnie już. Laurie Strode. Pierwszy stack Player Food. Drugi poziom wewnętrznego zła. Oj, ona się chyba da zestalkować. No i dzień dobry. Pierwszy kill. Tu chyba ktoś będzie do wystalkowania. Tak, tu. Ona się pięknie da wystalkować. No jest na dziewięć dziewięć, prawie że. Ja jej już nie wystalkuję. Niestety.
Ale mam na dziewięć dziewięć, więc to jest bardzo dobre. Czemu to tak zadziałało? Tam jest. Gdzie wy jesteście? Tu jest, dobra. Dziękuję. Sobie zginąłeś. Chyba go nawet do końca wystalkowałem, więc nie straciłem dużo punktów. Dobra, no już jest ten. Do widzenia. Tam jest. No i do widzenia. Mecz wygrany oczywiście, dwa trupy przez właśnie ten addon nagrobek. O, jeszcze was zamknąłem. dwadzieścia tysięcy. Jako drugi mecz zagramy sobie pod... Po prostu zrobimy inaczej. W drugim meczu zrobimy sobie adepta na Myersie. Perki, oczywiście. Save the best for last. Baw się swoim jedzeniem i umierające światło. Jako offering weźmiemy tartę. A jako dodatek weźmiemy dziennik Judith, który zwiększa śledzenie e, obsesji. Zapraszam do drugiego meczu. Więc dotarliśmy do knajpy pod martwym ziomkiem. Dobra mapa? Nie wydaje mi się. Myślę, że to jest dosyć słaba mapa na Myersa. To jest obsesem Claudette Morel. Tam już mamy surgów. Dają się wystalkować, jak widzę. Pierwsza. Druga. No i trzeci surg powalony. Na razie bardzo dobrze się zapowiada. Zrobiliśmy taki. Tu są.
Dzień dobry, Claudette. Pierwszy. Była na taki pseudo tego pseudo bez za chwilę będą, bo obsesja wisi na haku. A tam. Ja sobie tą panią wystalkuję. Tutaj była Claudette. No i do widzenia. Czy tutaj? Tu sobie biega Claudette. Tu. Do widzenia. Drugi hak. Pani też ma drugi hak. Jest nieciekawy. Raz, żeby dostała. Tutaj sobie uszkodzę gena dla punktu. Do widzenia. Żegnam. A, niestety. W sumie nie, czym bliżej jakby... O! Do ciebie sobie dogonimy. Dead Hard. Dobra. Dobra, Claudette. Czy ja chcę Claudette? Ja bym wolał ją tu zostawić. Tu pani dostanie.
Dobra, jak ta Nancy chce, no to niech będzie. Dzień dobry. O. Tu jest ta Nancy. Ona już chciała chyba umrzeć. Do widzenia. Tak. Kurde. Jest. Jest. I teraz ta Nancy. Teraz muszę zapamiętać, gdzie ona zdadała. Teraz, żeby nie zdadała, bo nie wiem, czy to będzie się liczyć do adepta. Jeden i ta druga. Tu gdzieś jest. Tu jest. Adrenalina. Sprytnie. Tu jest. Do widzenia. No i pięknie. Pięknie. Zostałem jeszcze dwa punkty rankingowe. A więc ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się wam podobało. Wbijajcie na Twitcha i na Discorda. Siema.